Księga dżungli. Bracia Mowgliego. Wieczorem do jaskini ojca wilka i matki wilczycy przybywa szakal Tabakui. Ktoś bardzo złośliwy, bardzo niemiły. Szakal mówi wilkom o tygrysie Szerkanie, który ścigany przez ludzi musi zmienić swoją siedzibę. Tygrys idący po tropie trafia w końcu do jaskini wilków, ale wilczyca, która otoczyła opieką małe dziecko, nie zgadza się na żądanie Szerkana, żeby oddać ludzkie szczenię. Choć ojciec wilk widzi, że dziecko może kiedyś ściągnąć na wszystkich problemy, to postanawia, żeby według zwyczaju potomstwo przedstawić gromadzie. Wilczyca nazywa dziecko Mowglim, czyli żabą. Dzięki poparciu niedźwiedzia Balu i okupowi od czarnej pantery Bagheery dziecko zostaje przyjęte przez gromadę. Po 10 latach Mowgli jest już członkiem wilczej rodziny. Jego rodzice wilk i wilczyca razem z niedźwiedziem i czarną panterą nauczyli go życia w dżungli. Chłopiec doskonale sobie radzi, ale z powodu swojej mądrości i bardzo przenikliwego wzroku, któremu nie może oprzeć się żadne zwierzę, którego nie może wytrzymać żadne zwierzę, ma też wielu wrogów. Dlatego pantera ostrzega Mowgliego przed tygrysem i młodymi wilkami. Każe mu też udać się do ludzi, żeby tam mógł zdobyć czerwony kwiat, czyli ogień. To on może pomóc mu w przetrwaniu w tym ciężkim miejscu. W czasie drogi chłopiec widzi, jak Akela, stary przywódca wilków, nie jest w stanie złapać kozła i ma przez to stracić swoją pozycję oraz życie. Mowgli wykrada ludziom ogień i bez strachu przynosi go do dżungli. W czasie narady gromady tygrys, z którym nikt nie chce walczyć na śmierć i życie, żąda, żeby wydać mu Mowgliego. Chłopca broni Akela, ale jego słowa nie przekonują gromady, więc występuje Mowgli, trzymając czerwony kwiat. Obiecuje opuścić wilki, które go zdradziły, jeśli ci obiecają, że ocalą Akelę. Rozgniewany chłopiec uderza płonącą gałązką, a przerażone zwierzęta uciekają. Mowgli żegna się ze łzami w oczach z matką wilczycą i ojcem wilkiem i rusza w stronę osiedli ludzi. Łowy węża K. Chłopca praw dżungli uczył niedźwiedź Balu. Nauczył go m.in. próśb o pomoc w językach wielu zwierząt. Niestety, ale chłopiec zostaje porwany przez małpy, jednak udaje mu się poprosić ścierwnika, żeby ten przekazał misiowi Balu, co się z nim stało. Pantera i niedźwiedź nie wiedzą, co zrobić i postanawiają poprosić o pomoc postrach małp, węża K. Obiecują mu wspólne polowanie na małpy. Ścierwnik Chill przynosi informację, że Mowgli jest w chłodnych legowiskach, czyli porzuconym osiedlu ludzi. Mowgliemu nie udaje się uciec, ale wtedy atakują jego przyjaciele. Uwalniają chłopca, a wąż K poluje dalej na małpy. Chłopca spotyka kara klapsy czarnej pantery. Tygrys, tygrys. Mowgli trafia do wioski, gdzie kobieta, która gdzie kobieta, której tygrys kiedyś porwał dziecko, karmi go i zabiera do siebie. Ale chłopiec źle się czuje wśród ludzi, nie rozumie ich mowy, nie potrafi usnąć w zamkniętym pomieszczeniu. W końcu usypia wśród traw, budzi go najstarszy syn matki wilczycy, ostrzegając, że tygrys uciekł. Chłopiec szybko uczy się ludzkiej mowy, ale nie wiedząc, jak się zachowywać, robi wiele gaf. Za jedną z nich za karę musi wypędzać bydło. W czasie, gdy Mowgli wypędza bydło, szary brat ostrzega, że tygrys planuje zemstę. Razem z Akelą rozdzielają bydło, gdy krowy i cielaki zastawiają wylot wąwozu, w którym jest Szerkan, Akela z Mowglim kierują byki w stronę wąwozu, a te tratują Szerkana. Chłopiec ściąga z tygrysa skórę, ale stary strzelec Buldeo chce mu ją zabrać. Akela chroni chłopca, unieruchamia starego strzelca. Gdy stary strzelec wraca do wioski, mówi o czarach chłopca i Mowgli zostaje obrzucony przez ludzi kamieniami. Żegna go tylko Messua, kobieta, która go wcześniej przygarnęła. Mowgli wraca do dżungli i rozkłada skórę tygrysa pod skałą narad, ale odmawia, kiedy proponują mu przywództwo w gromadzie. Odchodzi i rusza polować do dżungli. Biała foka. Co roku do Siewierowostecznej, czyli przylądka północno-wschodniego na wyspę Pawłowski Ostrów, przypływa olbrzymia grupa fok. Wśród nich jest 15-letnia olbrzymia foka morski łowca. Wywalcza miejsce do wychowania młodych, wtedy przybywa jego małżonka, matka foka. Niedługo rodzi się ich syn, Kotik, mający dziwną białą sierść. Kotik szybko uczy się pływać, polować na ryby, a po roku wraca na miejsce, gdzie się urodził. Bawi się ze swoimi rocznikami, ale nagle zjawiają się poławiacze fok. Kirył Buteri z synem Pantelejmonem. Z powodu dziwnej białej sierści Kotik zostaje przez nich uratowany. Jego łowcy, poławiacze fok nie zaganiają w głąb lądu w stronę rzeźni. Ale Kotik idzie za wszystkimi i widzi, co się stało z jego towarzyszami, jak inne foki są zabijane. Gdy mówi o tym lwu morskiemu, ten radzi mu zmienić wyspę, więc Kotik pyta starego konia morskiego i swoich rodziców o wyspę bez ludzi, ale nikt nie chce albo też nie umie dać mu odpowiedzi, dać rady, gdzie taka wyspa może się znajdować. W swoich poszukiwaniach dociera do równika, gdzie spotyka bardzo starą fokę, która opowiada mu o starej przepowiedni, która mówi, że biała foka z północy zaprowadzi swój lud w miejsce wiecznej beztroski. Po powrocie do Siewierowostocznej Kotik nie żeni się, ale wyrusza na zachód. Spotyka w końcu krowy morskie, ale nie może się z nimi porozumieć. Więc rusza za nimi. Dzięki temu trafia w miejsce za rafą koralową, gdzie nigdy nie było ludzi. Wraca do ojczyzny i mówi o nowym, wymarzonym miejscu, ale nikt nie chce z nim płynąć. Więc razem z dumnym już z niego ojcem walczy z fokami i w końcu po tygodniu wszystkie foki płyną w nowe, bezpieczne miejsce. Riki Tiki Tawi. Riki Tiki mangus podobny do małego kota po powodzi leży nieprzytomny w ogrodzie. Chłopiec, który go znajduje, chce go pochować, ale jego matka zabiera go i Riki Tiki wraca do zdrowia. Gdy przeszukuje ogród, widzi zniszczone gniazdo ptaka krawczyka i jego samiczki. Ich dziecko pożarła czarna kobra Nag. Mangusty są wielkimi wrogami węży, więc Nagaina, żona Naga, próbuje zaatakować Riki-Tikiego. Ale ten ją rani. Wracając do domu, Riki-Tiki ratuje chłopczykowi Teodorkowi życie, pokonując małą żmiję. W nocy szczur piżmowy Czuczundra ostrzega, że kobry chcą wejść do domu i zabić mieszkańców. Wąż Naga czeka na ludzi w wannie, a gdy zasypia, atakuje go Riki-Tiki. Hałas ich walki budzi pana domu i ten strzela i zabija węża. Rankiem Mangus idzie do ogrodu zgładzić młode węże. Krawczykowa, żona ptaka, odwraca uwagę Nagainy, ale gdy Riki-Tiki kończy z małymi wężami, ptak ostrzega, że Nagaina atakuje w domu Teodorczyka. Riki-Tiki chwyta ostatnie jajo, rusza ratować chłopca. Wąż zostawia dziecko w spokoju, ale porywa jajko i ucieka do ogrodu. Ale Riki-Tiki nie daje za wygraną, dopada węża w norze. Od tej chwili Mangus żyje spokojnie ze swoimi opiekunami. Tomai druh słoni. Słoń Kalanak, czyli czarny wąż, ma 17 lat i od 47 lat pracuje w służbie rządu indyjskiego. Przenosił namioty, służył w czasie wojny, układał pnie drzew, pomagał polować na dzikie słonie. Odwagę tego słonia podziwia poganiacz duży Tomai i jego syn. Syn, który uwielbia polowania na dzikie słonie. Gdy chłopiec wsławił się w czasie jednego z polowań, Sahib Petersen podarowuje mu 4 amy i poleca mu przyjść, gdy ten zobaczy taniec słoni, co w języku myśliwych oznacza nie przychodź wcale. W nocy wszystkie słonie były bardzo zdenerwowane i poganiacze musieli poprawić im pęta. Jednemu z nich musieli założyć łańcuchy, które do tej pory krępowały Kalanaga. Ten, słysząc dzikie słonie, wsadza sobie na grzbiecie chłopca i biegnie przed siebie, aż docierają do polany, gdzie gromadzą się dzikie słonie, wśród których znajduje się również słonica, która uciekła od Sahiba. Świtem Kalanak, chłopiec i słonica wracają do obozu.
Tu chłopiec opowiada, co widział i w końcu udaje się wszystkim znaleźć polanę, gdzie w nocy gromadziły się słonie. Mały Tomai zostaje przyjęty do grona obywateli dżungli i otrzymuje imię Tomai Druh Słoń, słudzy jej królewskiej mości. W miejscu Rawalpindi wicekról Indii i emir Afganistanu mają zrobić przegląd wojsk. Gromadzą się tysiące wojskowych, do tego słoni, koni, mułów, wielbłądów. W nocy narratora budzi żołnierz ostrzegający o wystraszonych wielbłądach, które tratują namioty. Narrator usypia więc wśród armat, ale budzi go rozmowa pomiędzy wielbłądem a mułem. Z rozmowy wynika, że wielbłąd był jednym z tych, którzy stratowali namiot, za co dostaje cięgi od muła. Dołącza do nich koń kawaleryjski i dwa białe woły z zaprzęgu ciężkiej artylerii. Zwierzęta mówią o tym, kiedy pierwszy raz zobaczyły człowieka, jak im służą, co je przeraża w czasie nocy. Sprzeczają się też, kto jest ważniejszy w całym wojsku. Konia z mułem próbuje rozdzielić trąbiący słoń, który jednak boi się szczekania foksteriera narratora, Vixena. Każde zwierzę się czegoś boi i musi słuchać swego pana. Gdy odzywa się Vixen, zwierzęta zauważają człowieka i szybko uciekają. Kolejnego dnia w czasie parady pewien Azjata dziwi się porządkowi, jaki panuje w czasie prezentacji. Ale krajowiec tłumaczy, dlaczego tak jest. Zwierzęta słuchają poganiaczy, poganiacze podoficerów. Podoficerowie słuchają porucznika, porucznik słucha kapitana, kapitan słucha majora, aż do wicekróla. Dlatego panuje tak wielki porządek. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.